Autostradowa obwodnica Wrocławia. Ale świat się nie kończy na dużych inwestycjach, które są oczywiście potrzebne, ale na tych również lokalnych, jak ten program, który powstał jeszcze w zeszłej kadencji, właściwie jeszcze dwie kadencje temu, Narodowy Program Przebudowy Dróg Lokalnych, to się właśnie finalizuje tym otwarciem drogi, więc mam nadzieję, że będzie służyła mieszkańcom Wołowa, powiatu wołowskiego, ale też wszystkim, którzy tutaj na ziemię wołowską, do ziemi wołowskiej chcą przyjechać i chcą spędzić tutaj czas, tak jak ja. Chociaż nie jestem mieszkańcem powiatu wołowskiego, to jest mi blisko. Ale nie tylko ze względu na to, że zawsze, znaczy od jakiegoś czasu współpracuję z panem burmistrzem, ale też i z panem starostą i wspieram w wszystkich działaniach, trochę ponad podziałem politycznym, zawsze tak będę robił, dla dobra mieszkańców.
Mamy szansę pana posła.
Także wszystkiego dobrego, więcej nie będę przedłużał, bo czas nas i pogoda nie służy tego, żeby dłużej mówić. Dziękuję bardzo, że tu jestem i dziękuję, że mogę uczestniczyć w takiej uroczystości.
My tym bardziej doceniamy panie pośle obecność. Także bardzo się cieszymy, dziękujemy bardzo. Czy mogę księdza poprosić teraz o święcenie? Na obie strony.
Słuchajcie, czy...
Naszego Pana, który stworzył niebo i ziemię. Panie Jezu, Ty jesteś dla nas drogą, prawdą i życiem. Prosimy, pobłogosław tę drogę, aby wszyscy, którzy będą z niej korzystali, którzy jadą do swojego miejsca, mogli dotrzeć do celu zawsze bezpiecznie i szczęśliwie. Błogosław wszystkim kierowcom i tym, którzy ją wybudowali, przygotowali ją na uczciwie. O to prosimy przez Chrystusa, Pana naszego.
Bardzo sprawiedliwie ksiądz poprosił o obie.
Panie.
Trzecie. Bardzo proszę pana posła. Chyba od strony drogi, czy od, może od przeciwnej strony, tak? A, dobrze.
Oj.
Trzy strony powinny się zasłonić.
Z której strony?
Z której strony mamy obcinać?
Może z tej, od chodnika.
Od chodnika.
A ja nie mogę na środku, tak z boku.
Słuchajcie, to będzie historyczne zdjęcie, stańcie tak z boku, żebyście...
Tak.
Wszyscy może bardziej do środka.
Tak.